W naszym programie już za chwilę widowisko przygotowane przez Andrzeja Strzeleckiego Rampa Rampa, a oto co w jedynce przedstawimy Państwu jutro, w piątek szesnastego sierpnia. O szóstej jak zawsze kawa czy herbata, a w niej między innymi kartka z kalendarza. Dwie godziny później siedemnasty odcinek australijskiego serialu Nie ma jak w domu. Po nim wiadomości. O ósmej czterdzieści misiowe rysowanki. Dziesięć minut później w teleferiach Lato z czarodziejem. O dziewiątej dziesięć druga część brytyjskiego filmu Bez wyjścia. Po niej teleturniej przyrodniczy dla dzieci W koło natury. Pięć minut po dziesiątej młody Indiana Jones zawędruje do Palestyny, a dziać się to będzie w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym. W miniaturach opowieści profesora Wiktora Zina o wiejskich kapliczkach. Dziesięć minut później muzyczne lato w jedynce. W lecie z magazynem notowań historia kolejki wąskotorowej na Pomorzu i browaru w Elblągu. W południe wiadomości. Po nich rolniczy magazyn informacyjny Agrobiznes. Pięć minut później opowieść o roli, jaką Jerozolima odgrywała w historii Żydów. W szaleństwach medycyny mowa będzie o tym, czym jest letarg. Kwadrans przed pierwszą Teleplastikon. O trzynastej pierwszy i jeden z najsłynniejszych filmów z Elvisem Presleyem w roli głównej Love Me Tender. Akcja tego filmu rozgrywa się wkrótce po zakończeniu wojny secesyjnej. W cyklu Mój Świat spotkanie ze zwyciężczynią konkursu Fundacji Innowacja na Nauczyciela Roku. Werbiści to historia Zgromadzenia Zakonnego Słowa Bożego powołanego sto lat temu przez ojca Arnolda Jansena. O piętnastej dziesięć opowieść o Tadeuszu Wichlickim Stroicielu. Dwadzieścia minut później siedemnasty odcinek amerykańskiego serialu Inny Świat. W programie Bractwo Przygody i Zabawy turniej rycerski w Kamieniu Krajeńskim. W Ciuchci rebusiowe wakacje. Dziesięć minut przed siedemnastą kartka z kalendarza. O stałej porze Teleexpress. Po nim Mikołaj Radwan po raz kolejny powie do Piotra Fronczewskiego tata, a Marcin powiedział. Goniec przedstawi Państwu najważniejsze wydarzenia kulturalne mijającego tygodnia. Dwadzieścia minut później magazyn motoryzacyjny Bezpieczniej. O osiemnastej dziesięć Radka w ciemno. W wieczorynce Paddy. Wiadomości dziewiętnasta trzydzieści. Po nich jeden z najsłynniejszych musicali w dziejach kina, nagrodzony dziesięcioma Oscarami West Side Story w reżyserii Roberta Wise'a z muzyką Leonarda Bernsteina i choreografią Jeroma Robbinsa.
Po filmie Puls Dnia. O dwudziestej trzeciej wiadomości, a kwadrans później M T M, czyli Man do Materny, Materna do Mana. dziesięć minut przed północą opowieść o śmietance artystycznej Paryża, film Po miłości z Isabelle Huppert w roli głównej. A na zakończenie raz jeszcze przedstawimy Państwu program Goniec. Zapraszamy do jedynki.
Kathy czeka na mnie cztery lata. Dla mnie to jak czterdzieści. Co się stało?
Lee surrendered to Grant four or five days Appomattox Courthouse, and the war's over.
Generał Lee poddał się Grantowi cztery albo pięć dni temu w Virginii. Wojna skończona.
You can all go home. You got one left to go to.
Możemy wracać do domu, jeśli jeszcze mamy domy.
You heard you dead, Mister Vance.
Słyszeliśmy tu, że pan nie żyje, panie Vance.
And Kathy got married about three months ago.
Ja i Kathy pobraliśmy się trzy miesiące temu.
Love Me Tender. Pierwszy film Elvisa Presleya z piosenkami, które stały się światowymi przebojami. W kinie letnim Love Me Tender w reżyserii Roberta Webba. W piątek o trzynastej.
Dwa w jednym, czyli detergent plus środek zmiękczający w jednym proszku E dwa w jednym. E dwa w jednym pierze do czysta i zmiękcza tkaniny. Dlatego nie potrzebujesz już kupować oddzielnie proszku i płynu do zmiękczania tkanin. Twoja rodzina i tak będzie miała czyste i miękkie ubrania. Proszek E dwa w jednym pierze i zmiękcza, a ty oszczędzasz.